Uczestniczyłem we wszystkich poprzednich edycjach, natomiast nowe miejsce, nowa trasa, rewelacyjna. Zapowiedź olimpijskiego dystansu również brzmi świetnie. Same plusy i czekamy na przyszły rok.
E, dla nas to były w ogóle pierwsza, pierwszy, pierwszy triatlon, w sensie brałyśmy udział w sztafecie, e, więc bardzo się cieszymy, że udało nam się.
Tak. Tak, i w przyszłym roku chcemy na pełny spróbować, ale musimy zacząć ostro z treningi.
Dzień dobry, jestem mieszkańcem gminy Czerwonak. Pierwszy raz startuję w super imprezie, która jest triatlon. Jestem bardzo z niej zadowolony, pobiłem swoje życiówki i będę robił to dalej.
Już po raz kolejny brałem udział w triatlonie i myślę, że wrócę tutaj za rok, oby tylko była możliwość i by wszystko, wszystko się udało. No, impreza super.
Ja robię za tło dla Piotra. <laughs> Tomasz Rostecki też startuje od lat w triatlonie Czerwonak i, i kocham ten triatlon, bo on jest inny, po prostu inny. Medale mamy, tak, medale, proszę bardzo.
Proszę bardzo. No i tutaj taki, fan, taki prezencik dostałem za, za trzecie miejsce.
Fantastyczne. Tak. Piotr zawsze jest na podium, ja się raz o podium otarłem, zabrakło mi trzy sekundy.
Także
Może w przyszłym roku.